Impreza towarzyska, koedukacyjna, turniej towarzyski organizowany przez Kolegium Europejskie wspólnie ze Studium WF i Sportu UAM Poznań w ramach
Dziewiąty.
dziewiątych Targów Edukacyjnych w Gnieźnie dobiegł końca. Sądzę, że bardzo sprawnie został przeprowadzony i zanim dokonamy wręczenia, chciałbym serdecznie podziękować panu Tomasz Gleba za sędziowanie. Oczywiście bardzo sprawnie, fair play turniej został przeprowadzony. Chciałbym serdecznie wszystkim pogratulować i może kilka słów pan dyrektor Kolegium Europejskiego, pan Lech Gołyński. Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Proszę panowie, my po raz pierwszy ubiegłego roku zorganizowaliśmy turniej z okazji targów edukacyjnych w koszykówkę. Cztery drużyny, później mieliśmy głosy, że było więcej chętnych, więc w tym roku postawiliśmy na siatkówkę. Myśmy trzeba komentować dlaczego, bo słyszeli popularny sport i powiedzieliśmy krótko, ile się drużyn zgłosi, tyle będzie grało, prawda? Bo nie można nikomu zabronić. No i mamy taką tradycję, że każdy zespół, który u nas występuje, otrzymuje dyplom, puchar, bo należy wam się jakaś nagroda za wasz wysiłek, za ambicje, za piękne widowisko, które stworzyliśmy. Także turniej, powiem wam, że jestem zaskoczony poziomem, bo pierwszy raz to widzę tutaj w Gnieźnie. Gra na świetnym poziomie, zwycięska drużyna, no zasłużenie.
Na nagrodę. Szóste miejsce dla pierwszego liceum ogólnokształcącego imieniem Bolesława Chrobrego w Gnieźnie. Bardzo proszę. I sędzia naczelny, bardzo miły układ. Miejsce piąte, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 Gniezno. Miejsce czwarte, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2. I serdecznie dziękuję. Gratuluję. Wchodzimy w strefę, można powiedzieć tak nieskromnie, medalową. Trzecie miejsce, Uniwersytet Adama Mickiewicza. Drugie miejsce i można powiedzieć tytuł wicemistrzowski, drugie liceum ogólnokształcące do I proszę Państwa, jak tutaj w kuluarach żeśmy mówili, w gronie trenerów, działaczy, osób zainteresowanych, przyjechali, powalczyli, zwyciężyli. Pierwsze miejsce Zespół Szkół Licealnych Szczelno. Proszę Państwa, również działaczy, trenerów, pamiątkową piłkę, sądzę, że koleżanka sobie pozbiera później pamiątkowe dyplomy, pamiątkowe podpisy od kolegów. Joanna Pawłowska, bardzo gratuluję. I tak zwane MTV najlepszego zawodnika. Mam tutaj listę, no mogę powiedzieć, że jednogłośnie Dawid Sowiński. A więc nie będę tutaj już więcej, jak to się mówi, zanudzał. Pracowaliśmy uczciwie od godziny 8. Chciałbym Wam serdecznie wszystkim pogratulować.